Co ma piernik do wiatraka? Tak mówimy w Polsce. Zwłaszcza Toruniak może tak powiedzieć o tych piernikach. Ale tu warto by zapytać, co ma Rzym do Tunezji? Ktoś niewtajemniczony w dzieje historii mógłby powiedzieć, no niewiele, może gdzieś tam okolice basenu śródziemnomorskiego. Nic bardziej mylnego. Przecież w dawnych wiekach starożytności całe Morze Śródziemne było otoczone przez Imperium Romanum, czyli Cesarstwo Rzymskie. Tak więc i Rzym, i tutaj okolice północnej Tunezji, cała w zasadzie Tunezja była częścią wielkiego Imperium Rzymskiego. Czego symbolem i znakiem do dziś dzień jest ten wielki amfiteatr. Można powiedzieć takie tunezyjskie koloseum. Największy amfiteatr rzymski w Afryce, zbudowany w dwieście trzydziestym roku naszej ery. Naznaczony wieloma protestami przeciwko ówczesnemu cesarzowi Imperium Romanum Maksiminusowi. To tutaj właśnie w okolicach wybrano tymczasowego cesarza Gordiana, który popełnił tu właśnie w tych murach samobójstwo. Ale z takich bardziej codziennych wydarzeń to tutaj odbywały się walki gladiatorów czy zwierząt. I ta historia ma swoje odbicie dziś, w trzeciej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku, kiedy tak w Rzymie, w chorwackiej Puli, jak i tu w tunezyjskim El Jem możemy zwiedzać te wielkie pozostałości wielkiego Imperium Romanum. Pozdrawiam El Jem, ser-, z El Jem bardzo serdecznie. Upał jest, ale nie jakiś rekordowy, także z optymizmem ruszamy dalej.